Kto ty jesteś? Na pytanie, kto ja jestem, mogę odpowiedzieć gestem i pokazać siebie palcem. Jestem, jak widzicie, malcem należącym, no wiadomo, do gatunku sapiens homo. Jestem ssakiem, dosyć młodym, na co mama ma dowody. Mam i imię, i nazwisko, adres i to chyba wszystko. I zależy, kto mnie pyta. Jeśli pyta mnie kosmita, mówię, robiąc dumną minę, mu, że jestem ziemianinem. Jeśli inni zaś ziemianie mi zadają to pytanie, odpowiadam im okrzykiem: jestem Europejczykiem, przede wszystkim zaś Polakiem. Jest widomym tego znakiem to, że ja po polsku gadam, myślę oraz odpowiadam z głosek świstem i szelestem na pytanie, kto ja jestem.